17 dzień października to dzień walki z ubóstwem. Wymyślono go po to, by przypomnieć o zapomnianych przez społeczeństwo ludziach, którzy żyją tak, jak nikt z nas nie chciałby żyć. Na szczęście są też tacy, którzy walkę z ubóstwem potrafią wygrać, nie tylko dla siebie. Dziś najlepszy z nich został wyróżniony. Powstała też deklaracja poznańska, która walkę z ubóstwem ma ułatwić.
Poznański Dworzec Główny. Codziennie tysiące ludzi przechodzi obok kilkudziesięciu, którzy w poczekalni czekają na szansę. Szansę na wyjście z ubóstwa.
Człowiek ubogi to jest osoba, która pozostawiona została gdzieś w jakimś etapie rozwoju, powiedzmy, ze względu na brak dobrego środowiska, ze względu na brak pewnych wysiłku najbliższego środowiska, żeby tą osobę rozwijać.
Bo ubóstwo nie zawsze oznacza bezdomność, ale zawsze można z nim walczyć.
Doświadczenia Barki pokazują, że nie ma ludzi trwale wycofanych na margines, że ci ludzie mogą wracać do życia społecznego i gospodarczego, stają się obywatelami, stają się przedsiębiorcami.
Człowiekiem, który tak zmienił swoje życie, jest Tomasz Flinik. Kiedy miał 21 lat, opuścił poprawczak. Nie miał niczego, rodziny, domu, pracy.
Jak przyjechałem do Barki, to w ogóle nawet nie myślałem o tym, że dłużej się zatrzymam. Przyjeżdżałem do Barki z tą myślą, że 2 tygodnie tam posiedzę i od razu stamtąd wyjadę.
Ale Tomek nie wyjechał, wprost przeciwnie. Tu w Chudobczycach sam pomaga od 10 lat. Teraz został nagrodzony tytułem lidera integracji społecznej Drabina Jakubowa.
Jest pomocny. W każdej sytuacji można do niego się zwrócić o każdej porze dnia i nocy. To jest ważne, nie? Że niesie pomoc, dostał sam pomoc, niesie pomoc innym.
Zawsze stara się pomóc, jak tylko może, nie tylko materialnie, ale również dobrym słowem, czy też w znalezieniu pracy.
Tomasz Flinik pomaga teraz około 70 osobom. Rodzina Michalskich zawdzięcza mu nie tylko dach nad głową.
Nie tylko że mieszkanie czy praca, ale i duchowo wspomożenie.
Takim dobrym przyjacielem, no bo można z nim pogadać na każdy temat.
By ułatwić walkę z ubóstwem w Poznańskim Urzędzie Miasta przedstawiciele organizacji pomagających ubogim i laureaci nagród Fundacji Pro Publico Bono przygotowali Deklarację Poznańską. Dokument stanie się podstawą Karty Solidarności, wielkiego i ważnego podręcznika, który ma pokazać, jak w całej Polsce pomagać innym. Karta zostanie ogłoszona 11 czerwca 2009 roku w 10. rocznicę wystąpienia Jana Pawła II w polskim parlamencie. Paweł Marciniak, Teleskop.